Czy temperatura ma znaczenie? Czy da się zaparzyć kawę we wrzątku? Powodzenia! Generalnie będziemy chcieli używać wody, która ma między 92 a 96 stopni Celsjusza. Generalnie jak lubicie bardzo gorzką kawę, to zalanie jej wrzątkiem jest świetnym pomysłem, bo używając wody, która ma więcej niż 96 stopni Celsjusza, zwiększacie ryzyko wyekstrahowania kwasu chlorogenowego, który jest gorzki. A zaparzenie kawy we wrzątku byłoby o tyle trudne, że woda będzie traciła energię w międzyczasie. Generalnie zanim przejdziemy stricte do procesu parzenia, dobrze jest sobie ogrzeć urządzenie, bo jak macie szklany czy ceramiczny drip, to on swoje waży i potrzebujecie relatywnie dużo wody, żeby to urządzenie ogrzać, żeby później ten proces ekstrakcji przebiegł efektywnie. Co się stanie, jeśli użyjemy zbyt zimnej wody? No, dostarczymy do procesu za mało energii i nasza kawa się nie zaparzy efektywnie. Podsumowując, po pierwsze ogrzewamy sobie urządzenie. Po drugie używamy wody, która ma między 92 a 96 stopni Celsjusza. Po trzecie, jak lubicie bardzo gorzką kawę, zalewajcie ją wrzątkiem.